Hej, witam. Chciałem sobie popływać, pożeglować, pozbierać surowców, bo mam, no tak, godzinę czasu, ale nie, szczerze nie chciałem się zabierać za nagrywanie, ale załączam grę i co widzę? To, że muszę iść do Oliwiera. No dobra, pięknie, wszystko ładnie, zajebiście. A, katarek. Muszę tam iść, ale co nie mogę zrobić? Nie mogę, kurwa, wejść sobie w Animusa, żeby sobie pobiegać. No i chuj. To teraz tak, ja sobie załączę mapkę z powodu tego komputer, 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 komputer. Mam iść do windy. Więc idziemy do windy. Chociaż, o właśnie, jeszcze jedno. Nie ten guzik. Ten. To mi się bosko podoba, że mogę sobie tak przełączać. Wiadomości, mam jedną wiadomość. Iwan, jedno pytanie. Koleżanko, co ty mam prowadzić za badania? Co poufne, ściśle tajne trafiło ci się tym może pieszczoszku Abstergo? Komuś nareszcie zaufali. Fajnie, że to ty. Spoko, okej. A, tu jest winda. A, zapomniałem. O, jest Melanie.
Over here. Are you ready? He's waiting for us.
Ta, ta, ta. Zarząd. No. Co to było? Ty?
I just watched some of your footage from this week. It's amazing. Blackbeard was mental. And we all got so excited that we started talking about this idea for a trailer about him. Maybe start with him drinking, talking to some pirates, telling a story.
Zaś ciemno jak w dupie, czyli <clears throat> po prostu proste wczytywanie.
Then we cut to him leaping across the deck of his boat and, sorry, his ship, not boat, but jumping around the deck of his ship, swinging from ropes and fighting like a devil.
O!
I mean, obviously we're gonna have to manipulate some of the existing footage to get it looking good, but it could be great. I'm getting a shiver in my timbers just thinking about it. <laughs> Sorry.
Spoko, Melanie. Ale zajebiste mają te tablety. Też sobie taki kupię, kurwa. Chociaż mam z Huawei'a tablet, ale... Znaczy, ja mam, no moja siorka ma, ale... Aha, Jezus Maria, tu jest wyjście. Cześć.
Bonjour, ça va? I hope we're not late.
No, you can go right.
Hi, Melanie. I saw you just walked in. I need a few minutes with you alone. Laetitia is on the phone and we're discussing the Kenway project.
Oh, yes, of course.
Poczekam.
Sorry about this. I'll call you when we're ready.
Shouldn't be long.
A ja sobie poflirtuję z nią. I co ona tam ma na tym komputerku?
Hello? Hello? Do you have a second? Of course you do. Head to the waypoint on your map. I have another job for you.
O!
I'd like to link all the cameras in the building to a central monitoring system, but most aren't calibrated correctly.
Mogę się <clears throat> napić wody, bo mnie suszy. Halo? Nie? Czemu? Kurwa, nie mogę, no. I ja pierdolę. Teraz tak. Idę na dół. <clears throat> Ale mnie chrypa łapie strasznie. Jezus, mam tyle... Co to tak ciemno? Ja pierdolę te.
Another locked door.
O!
Not a problem. Voila.
Please open the door.
You now have level 2 security clearance.
Thank you.
Not bad for your first few weeks. Find the camera control station first.
Nie tędy? To nie. Wow. <clears throat> Jezus, ale mnie gardło napierdala. To jest niemożliwe. Czyli musiałem wejść tamtędy przez dwójkę. Jełop. Dobra. Tu.
I'll update your communicator.
Wow. Jak ja bym chciał mieć tyle monitorów. 7, 8 monitorów. I tu jest kolejne dwa. Ciemno tu jak w dupie, ale ja wszystko widzę. Co mam zrobić? B. O, i co teraz? <clears throat> Wow!
Ah, this is an interesting security measure.
A to samo co ostatnio chyba. Albo nie? What the fuck?
It looks like you need to find the right combination of numbers to adjust the wave. Easy enough, right? Pick a number selector, then change its value. Once you find the right combination of numbers, you should get access.
O, coś tu. A, czyli tym się steruje. Ta, a tym... Takie trochę bardziej skomplikowane to jest niż to poprzednio. O, dokładnie. I co teraz? Wow. And what?
It works.
And if we want information on assassins or Templars or the observatory or whatever the fuck else interests us, Olivier, you will deliver it.
O.
Full stop.
Uh-huh.
I understand that, Leticia.
Ej, czy ona to jest
I'm sorry if that came out wrong. We are not trying to be a bottleneck here, but we just don't have the resources right now to do 2 times the research.
Templariuszem? Czy czekajcie.
Finding that balance is your priority.
A nie, to jakaś laska tam gada.
Your entertainment products are simply a means to pay the bills for larger and more important work. That's the way the world works. Hmm? Dirty money buys clean hospitals. You get it?
We're on board, Letitia, rest assured. We have our best employee working on this, but it will take time.
That means you.
Good. And thank you.
O, <clears throat> fajnie, jesteśmy najlepszym pracownikiem.
The both of you. I look forward to seeing what you deliver.
Until then, I'll see you at the shareholders meeting, Olivier.
Looking forward to it. Bye-bye. Tabarnak! It's a little too early for that kind of abuse, huh?
Ah, <clears throat> niedobrze, niedobrze, niedobrze. God damn it.
So, what's next?
We do as the lady says. Focus on the observatory.
No, czyli po prostu templariusze chcą...
Assassins, Templars, crazy talk. I'm curious about this shareholders meeting, though. How about you break into Olivier's office and see if you can find his schedule? Oh, what? You don't like that idea? Well, how about I blow the fucking whistle on you, hacker? I own you. <laughs> What I mean is, I don't want to ruin your life.
Wow, o!
So, do as I say. Now, step over to the window.
What the fuck? Boję się. Ja mam lęk wysokości i to taki zajebisty. Aj, no żeby to jeszcze, <clears throat> wiecie.
You can't waltz into Olivier's office through the front door, so I've opened another route. Up we go. Did you know that Abstergo was run by Templars? Oh, yeah. Sounds like crackpot stuff, I know. But then again, the moon landing was faked, right? So, anything's possible.
No to akurat wiedziałem, że oni...
All right. Either you walk through that door or throw yourself off the terrace. Oh, well done, kiddo. Find his computer.
Opa!
Make it snappy.
Nie mogę skoczyć.
We're looking for the shareholders meeting schedule. It's worth a lot of money. Oh, well done, kiddo.
Kurde, jesteśmy takim ninja szpiegiem, kuźwa, w przyszłości.
Careful now. As the data moves, there are security programs constantly monitoring the data flow. You need to sneak past them or they will destroy your data and send it back home.
O kurwa. O. A, no ja pierdolę. Oh fuck. God damn it. Ja pierdolę. Serio? Kuźwa. Mać. O, ta. Raz. Pyk. Nie, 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 nie zdążę. Dobra, udało się. O, ale <clears throat> zajebiście. Pyk, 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 pyk. Kurwa, mać! Ostatnie jebaństwo. No i ja pierdolę.
Nie, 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 nie. No. O kurwa. I ja jebane hakowanie, no kurde, serio. No, pyk, pyk. Ty, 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 pyk, pyk. Kurwa. O, pyk, pyk, pyk. Dobra, poczekam. Dla świętego spokoju. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. O, no nie, tylko kawałeczek sekunda, kurwa, jego mać. Za szybko, pyk, pyk. Wow, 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 wow. Zrób się, zrób się, zrób się zielone. Pięknie. Pyk, pyk. To kurwa jest! No, udało się wreszcie. Uff. A ja zrozumiem erekcja. <laughs> Ekstrakcja. I ja pierdolę. Denerwujące, ale coś nowego. O. Witamy jak jeszcze raz. Ja pierdolę. Potencjalne. O, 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 o. Projektu 17. Wow. Ja chcę zdjęcia jeszcze, może jeszcze jakieś gdzieś będą. Nie chce mi się tego czytać za chuj, tego jest za dużo. Wyłącz komunikator.
You sneaky bastard. A pirate through and through, ain't you? Now, get down to the lobby. There's a courier waiting. <laughs> Yeah, that's right. I've been planning this for a few hours. Now, wait.
No.
<sighs> The receptionist. Hold on.
Aha, ta. Bo zauważyłem, że wyszłem stąd. I co?
As gullible as ever. Now, hurry down to the lobby before I remotely detonate your earpiece.
Jakaś polazła, mnie to tam. Hall, tak.
Don't even think about ratting me out.
Czyli znowu do Rebeki chyba jedziemy, tak?
My tracks are covered. Yours ain't.
Niedobrze, niedobrze, po prostu. Albo dobrze, bardzo dobrze, jesteśmy szpiegami w firmie, która nas przyjęła, no. Jednym słowem, zajebiście, drugim chujowo. Teraz tak, wyjście będzie tu, czy tu? Tu. Biegniemy.
You like the allongé? I practiced.
I think you pulled it a little too long.
O, znowu ci.
Come on. It's not encrypted code for For God's sakes, it's just a bloody coffee.
Hehehe.
Oh, hooray! It's our old friend.
Hey there, I just got a call about picking up another transfer.
Oh, you said you were here to see me.
Yes, that is one of the perks. Let's see it. A conference in Chicago. Very nice. Thanks for this. We'll be in touch.
Ciao, Rebecca. Text me.
Stuff it, Hastings.
<laughs> Ciekawe, jak się nasz bohater nazywa. Bardzo mnie to interesuje.
Well done, friend. Very well done. Apologies for my temper tantrum there. You are with the good guys, I promise. We'll keep you safe. Trust me. Go on back to work. We'll be in touch.
Aby nas w chuja nie zrobili, tak szczerze mówiąc. Projekt 17. Dokładnie. Dobra, teraz przebijemy na nasz... Czekajcie, tylko tak, wyjście będzie którędy. Z tej strony. <laughs> Dobra, gdzie jest nasz...
Sequence data on Joan of Arc. Minutes after loading it up, security was at my desk.
Aha, spoko. Dobra. Tu jest... O właśnie, <clears throat> zobaczcie, ile mam figurek. Tu mamy figurkę naszego bohatera, tego ziomka, którego żeśmy zabili, Jamesa Kidda. Tamten to był Prince chyba. Tu mamy Edwarda. Tu mamy... Nie znam gościa, tego też nie pamiętam, jak się nazywa. A to jest ten taki też dziadek. Dobra, to i co? Wchodzimy, no. Nie ma czasu na opierdalanie się. O, robi się to dość dziwnie. Aha. Ukończ misję trzecią w czasach współczesnych. Tam. Ukończ drugą, ale... A była pierwsza? Nie wiem, dobra, pierdolę to gram. O.
I've an awful feeling about this. You'll be hurt out there. I couldn't handle that.
I'll be careful, I promise. And when I'm flush with coin and set up, I'll send for you. I will.
Caroline, come away! Don't exert yourself!
I can't promise I'll come, Edward. If you leave on this fool's errand, I cannot promise anything.
Don't give up on me, Caroline. Not when I need your faith the most.
Nie dobrze. O! <clears throat> Ale się twórcy postarali, jebli drzwi.
O! Rok 1718. Wyspy Bahama, Nassau. Jak my kurwa dziwnie wyglądamy. Trzeba się przebrać.
Putting some shape to your sentiments?
Just a short letter home. I reckon she's past caring anyway.
Oh, you're a hard heart that should be softer.
Or soft in parts that should be hard. <laughs>
And how is it you're so keen for his hard parts, Mr.
O, to jest Rackham.
Rackham?
No to już wiem, jak się nazywa.
You'd like to know my secrets, would you?
Oh, aye. Give me a small hint, like. Or a large one if you're an upright gentleman.
Open your hand.
Oh.
O, o.
Who's shooting?
Coś jebło.
Might be them ships sliding into port.
Jesus.
O, mamy już kontrolę? Tak, mamy kontrolę nad bohaterem. Spoko, okej. Co to jest? Werbuj załogę. O właśnie, <clears throat> ile ja mam w ogóle ludzi? Werbuj. Jedną osobę. Co?
Mogę?
Co?
Ściągniesz?
Co chcesz?
Bo chodzi bardzo ważna rzecz.
Co?
Co robisz jutro o
A, okej. Dobra, już wiem, co towary łowieckie, ale co, mogę się dowiedzieć coś na ich temat? A nie, mogę sprzedać, ale nie, <clears throat> na razie nie. Ja w tej chwili zwerbowałem załogę i na pewno chcę się dostać na statek. I to bardzo pilnie, ponieważ muszę się kurwa przebrać, bo wyglądam paskudnie. A nie mam hajsu, żeby na przykład ciuchy malować. A będę mógł się... Mogę na przykład przebrać się tutaj w środku? Ah, idź. Kup. Odzienia, o, dokładnie. Brązowy płaszcz. Chwalony przez starych wilków morskich za swą odporność. Odzienie z brązowym płaszczem. 3000. 5000. O, co to jest? Odzienie kapra. Odzienie bardzo popularne wśród kaprów. Płaszcz pirata. Kurwa, jakie to jest drogie. I co teraz, przebrałem się? Tak, dobra. Wreszcie wyglądam kurwa jak człowiek. Tuk. Ale jeśli chodzi o te ciuchy i tak dalej, te ubrania i tak dalej, to kiedy indziej się będziemy tym bawić, ponieważ nie. <laughs> O, tam ile jest stateczków, ja bym sobie chciał wszystkie przejąć i w tym momencie po prostu zakończę odcinek, bo jeśli chodzi o misję główną, zajmiemy się nią za niedługo, ponieważ jakoś tak, mówię, na razie mi się dzisiaj nie chce nagrywać i nagrałem ten odcinek tylko z powodu tego, że musiałem tamto zrobić, bo nie mogłem wejść w Animusa. O, no to tyle, mam nadzieję, że ten... Czy nie może opuścić nas w czasie brytyjskiej blokady? Fuck! Czyli co, będę musiał nagrać kolejny odcinek i ja pierdolę. No dobra, to z chęcią nagram go. Trzymajcie się, na razie. Aj, piraci, kamraty.